Witajcie. Dzisiaj omówię Wam wymianę łożyska w prawym tylnym kole B M W E trzydzieści dziewięć. Ta wymiana będzie się tyczyła zarówno wersji Touring, jak i sedana. Generalnie we wszystkich wersjach silnikowych jest to zbudowane tak samo. Tak wygląda stare łożysko. Nakrętka, czujnik A B S-u został przy okazji wymieniony. Chcę, żebyście wiedzieli, że powodem tej wymiany nie jest uszkodzenie samego łożyska, ale uszkodzenie impulsatora do czujnika A B S-u. Po prostu auto łapało błędy A B S-u i kontroli trakcji. Yy, więc tak, zabierając się do wymiany takiego łożyska, musimy się przygotować do tego, że trzeba będzie rozebrać praktycznie całą zwrotnicę. Yy, E trzydzieści dziewięć jest już dosyć starym modelem, żeby nie powiedzieć leciwym. Generalnie wszystko tutaj jest zastane. Najwięcej pracy, najbardziej uciążliwe jest wyjęcie półosi z piasty i generalnie z łożyska. To zajmuje najwięcej pracy. Także musimy wyjąć zwrotnicę razem z półośką, z całą półosią. Żeby to zrobić, musimy rozebrać, zdjąć tarczę hamulcową, musimy zdjąć zacisk. Pod zaciskiem mamy mechanizm ręcznego hamulca, musimy go rozebrać. Musimy wyjąć tarczę kotwiczną. Tutaj akurat tarcza kotwiczna została wymieniona na nową przy okazji. Musimy odkręcić wahacze górne w tym mocowaniu i w tym mocowaniu. Dalej musimy odkręcić łącznik stabilizatora w tym miejscu, śrubę tulei reakcyjnej w tym miejscu, po czym mamy już praktycznie uwolnioną zwrotnicę, zostaje nam półośka. Żeby dobrać się do półośki, tam, tam głęboko musimy odkręcić półoś, półoś od flanszy mostu. Jest tam sześć śrub na klucz E dwanaście Torx. Najlepiej robi się to na trzech przedłużkach po dwadzieścia pięć centymetrów kluczem udarowym. Po prostu wkładamy tam nasadkę Torxa z przedłużką i odkręcamy to pneumatem. Trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Nasadkę po, na, po nałożeniu na śruby Torx trzeba dobijać, ponieważ te śruby bardzo rzadko są odkręcane, dlatego łatwo jest taką śrubę objechać, obrobić i potem ciężko już to odkręcić, zostaje tylko szlifowanie. Także tak.
Możemy też wymienić łączniki stabilizatora, tak jak to zostało tutaj zrobione. Jak mamy już na wierzchu naszą zwrotnicę z półosią, zostaje nam wyjęcie półosi z piasty i z łożyska. W tym celu musimy rozebrać niestety tylny przegub, ponieważ nasza półoś w B M W szczególnie jest bardzo mocno osadzona na wieloklinie. Między piastą a półosią są bardzo duże siły. Trzeba to zrobić na prasie. Ja robię to w ten sposób, że rozbieram sobie osłonę przegubu, która jest przy flanszy, wkładam w prasę całą zwrotnicę razem z półosią i wyprasowywuję półoś na prasie. Nie ma innej metody, żeby zrobić to bez inwazji, bezinwazyjnie. Jeśli mamy wyprasowaną już naszą półośkę, możemy się zabrać do wyjęcia samego łożyska z piasty. Ja robię to w ten sposób, że między piastę a łożysko, zakładając, że w tym rejonie jest piasta, a tutaj mamy łożysko, pomiędzy jedno a drugie po prostu wbijam yy, przecinak, który odpycha piastę od łożyska i w ten sposób, pobijając, yy, ściągam łożysko z piasty. Yy, po ściągnięciu łożyska zostaje nam wprasowanie nowej piasty, która jest już razem z łożyskiem. Ja tutaj zastosowałem piastę z łożyskiem z renomowanej firmy, to jest F A G. Koszt takiej piasty z łożyskiem to jest sto sześćdziesiąt trzy złote dokładnie. Firma F A G dodaje też nakrętkę na półoś i cztery śruby do mocowania łożyska. Wymieniłem też czujnik położenia pierścienia magnetycznego. Tutaj jest, musicie wiedzieć, że takie czujniki po latach są tak zabetonowane w zwrotnicach, że nie ma możliwości wyjęcia bezinwazyjnego. Po prostu wyjęcie takiego czujnika wiąże się ze zniszczeniem tego czujnika. I tu u mnie nie było inaczej. Musiałem zniszczyć czujnik. To, co zostało wewnątrz zwrotnicy, rozwierciłem po prostu.
Yy, trzeba było też naprawić gwint do śruby, która trzyma ten czujnik. Także w sumie było tutaj sporo roboty. Mogłoby się wydawać, że to jest wymiana tylko łożyska, ale wiąże się to z rozebraniem praktyc-, praktycznie całej zwrotnicy i z zastosowaniem y, kilku specjalistycznych narzędzi. Między innymi trzeba do tego celu mieć prasę hydrauliczną, najlepiej o, o wysokim nacisku, około co najmniej trzydziestu ton. Tą operację przeprowadziłem w B M W E trzydzieści dziewięć. Dokładnie jest to model pięć dwa trzy i z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Także jest to prawie początek produkcji, bo pierwsze modele były produkowane w dziewięćdziesiątym piątym roku. Silnik na pojedynczym wanosie o mocy sto siedemdziesiąt koni. Przy okazji tej naprawy zostały też wymienione szczęki ręcznego hamulca razem ze sprężynkami, yy, oraz zostały przetoczone tylne tarcze hamulcowe, obie, prawa i lewa. Dzięki za oglądanie, w razie pytań piszcie. Dzięki i do następnego. Cześć.